Witam, witam, to Filips Y T P L. Dzisiaj taki pierwszy film grzybobrania na moim kanale, taki pełnoprawny, bo z lasu, nie z ogrodu. I zobaczcie, pierwszy borowiczek. O, jaki ładny. Grzyb biały, grzyb właściwy, taki młodziutki. W końcu są grzyby. A jest to las Staroświętochowski, tak wy co? Zapraszam do oglądania, może będzie jeszcze trochę więcej grzybów. Patrzcie, co, co mam. Jaka wielka kania, zobaczcie, to jest moja ręka, a to jest kania. Zobaczcie, jaka, jaka potężna. No chyba największa, jak, jaką znalazłem w życiu, to na pewno, bo takiej wielkiej nigdy, nigdy nie widziałem. Przyznam szczerze. To jest kania, tak, to jest kania, bo ma taki pierścień. Ma takie charakterystyczne na kapeluszu. Tak, bo to nie, tego, to nie jest muchomor, to jest kania, taka duża, ładna, ciekawe, czy jest w ogóle zdrowa. Ale to nie jest zdrowa, skoro taka duża urosła. Patrzcie, jaka piękna, jaka duża. Coś wspaniałego. Las już miło przywitał. Patrzcie, kolejne kanie. I kolejne takie, no, duże. Mniejsze niż tamte, no ale wraz są sporawe. Ciekawe, czy mi w ogóle starczy miejsca we wiadrze. Patrzcie, <laughs> jakie małe wiadro, jakie duże kanie. Już trzy. No, piękne. Kanie są prawie zawsze zdrowe, także będą idealne. Patrzcie, jakie piękne. I patrzcie, kolejny prawdziwek. Kolejny prawód, borowik szlachetny. Ciekawy, czy biały? Tak. Grzyb biały, grzyb właściwy. Piękny. Trochę objedzony, ale nogę ma twardą. Czy może być ładny. A tu mamy kozaka, kozaka babkę. Były kanie, były prawdziwki, teraz jeszcze kozak do kompletu. O proszę, jaki ładny, symetryczny. Piękny. Zobaczcie, kozak na wyspie prawdziwka, to jest prawdziwek. O, chyba robaczywy będzie. A tu kozak babka. I to jest dosyć stary, no ale dobra. Takie dwa grzybki. Młody muchomor czerwony, taki ładny, taka ładna kulka wychodzi sobie ze ściółki. Czyli jak są młode muchomory, to są młode, są młode prawdziwki. I już to przekonałem, że są młode prawdziwki, bo są. Już trochę zerwałem. Kolejny grzyb, albo borowik, albo koźlew. Zaraz zobaczymy, co to jest. Taki dość duży, gruba noga, żółty pod spodem i robaczywy. To by chyba stary borowik jakiś. No już stary jest, niech sobie tutaj stoi. Ale z góry był ładny. No w końcu jakiś prawdziwek, ale patrzcie, jaki piękny, gruba noga. Mam nadzieję, że nie robaczywy. Chociaż nie, noga twarda, nawet bardzo twarda. Zobaczcie, jaki piękny. Grzyb biały, grzyb właściwy. No chyba najpiękniejszy dzisiaj to na pewno grzyb. O proszę bardzo. Na tle tych brzózek.
Piękny. Po prostu. Tam jest chyba jeszcze jeden. Tu kolejne dwa takie ogromne. Zobaczcie, jakie, jakie, jakie duże. Takie dwa, jeden obok drugiego. Jeden żółty pod spodem, ale siedzi stary borowik, już stary okaz. I drugi. Też żółty pod spodem, ale ładne, duże. Kolejny borowik szlachetny. Taki zakrzywiony, już, żółt, już żółknie, ale ładny. Zobaczcie, jak schowany borowik pod takimi liśćmi. Ładny, piękny. Proszę bardzo. Grzyb biały, grzyb właściwy. Piękny. Fajne to grzyby w tym roku. W tamtym roku nie było tyle prawdziwków jak w tym. To proszę bardzo, kozak babka kolejny. Piękny. Liść to jest niepotrzebny. Piękny. A tu o drugi, tylko że trochę większy. Też ładny. Kolejny grzyb, chyba kozak. Kozak babka. Tak, kozak babka ma takie charakterystyczne plamki na trzonie. Piękny. I pierwszy w tym roku. Kozak pomarańczowy. Czy, to, czy też czerwoniak, jak zwał, tak zwał. Piękny. Jeden z ładniejszych grzybów, jakie są. I też one nigdy nie są praktycznie robaczywe. A tu kolejny jakiś grzybek. To jest chyba borowik szlachetny. Tak jest, borowik. Prawdziwek. A tam, a to kolejny taki piękny, ogromny prawdziwek. Ale robaczywy, bo się rozleciał już. Kolejny kozak pomarańczowy. Tak, to jest chyba pomarańczowy, albo to jest kozak dębowy. Jedno z dwóch, chociaż są tylko chyba obwozy. Kolejny kozerek, tym razem kozak babka. Na takiej dużej, wysmukłej nodze. Piękny. Grzyby są, nawet jest dużo. Nawet śmiem stwierdzić, że jest wysyp. Kolejny kozak babka. Jakiś wysyp kozerów chyba jest. O, i robaczywy. Choć może się to jeszcze coś tam da wykroić. Był zdrowy, czyli do koszyka. A bardziej do wiaderka. Co to za grzyb? Chyba kozak albo borowik. Zaraz sprawdzimy. Tak, borowik, bo żółty pod spodem. Prawus. I są już maślaki. Pierwsze dzisiaj maślaki. Jeden, drugi. Ciekawe, czy w ogóle zdrowe są. To kolejny maślaczek. No, dwa piękne maślaczki. A tu jeszcze taki piękny mały muchomor. Czerwony. Kolejny maślak. To maślaki, maślaków jest bardzo dużo. O, to coś rośnie. Co to jest?
A, purchawka. Ale maślaki są ładne, zdrowe. Kolejna rodzinka maślaków. Raz, dwa, trzy chyba. Są trzy, bo to są takie jakieś rozdeptane, czy nie wiem, co się z nimi stało. Raz, dwa, trzy. Ten to nie wiem, co się stało, bo pewnie ze starości, albo ktoś go rozdeptał. No, są piękne maślaki. To jest maślak chyba ziarnisty. Kolejne maślaczki, takie trzy piękne, ładne. Zrywamy. Jeden, drugi i trzeci. Piękne maślaki. Wysty pies, jak w tamtym roku tych maślaków. Pamiętacie jak ten? Nagrywałem w tamtym roku też tutaj maślaki. O, tu kolejny maślak. A, robaczywy, bo się rozpadł. To kolejny, ale taki brzydki. A tu takie trzy piękne. Kolejne dwa maślaczki. Jeden maślak. I drugi maślak. Kolejne maślaczki. Tutaj jeden, drugi, trzeci. Jeden, drugi, trzeci największy. Piękne. Kolejny maślaczek. Taki mały, a też fajny. Kolejny, ale gniazdo. Trafiłem na takie fajne gniazdo. Już kolejny do kolekcji. I to następny. I tu jeszcze jeden maślaczek. Taki duży, ładny, ale chyba robaczywy będzie. Nie wiem, zaraz sprawdzę. To taki duży kolejny maślak w trawie ukryty, tylko się błyszczy. Ładny, piękny. Taka rodzina maślaków w jednym miejscu. To kolejny maślaczek taki duży w trawie ukryty, błyszczący się. No, może być. I mamy pierwszego podgrzybka dzisiaj. No taki jakby skarpie, podgrzybeczek pierwszy. Czyli podgrzybki już też są. Trochę objedzony, no dobra, może być. A oto wynik dzisiejszego grzybobrania. Trzy wiaderka grzybów. Tutaj kani, tutaj same maślaki, a tutaj prawdziwki i koźlarze. Także było nawet fajnie, jak na pierwsze grzybobranie w tym roku. Fajne rozpoczęcie sezonu. Tak, bo co? To w tym odcinku na tyle. Żegnam się z wami i cześć.